Dzień dobry, kochani. Nagrywam ten film bardzo spontanicznie, bo przed chwilą obejrzałem film o człowieku, o którym robiłem film.
Jak wiecie, rzadko o coś proszę, więc teraz tym filmikiem chcę Was o coś poprosić, a dokładnie chodzi o pomoc dla Roberta Trawińskiego. Człowiek, który ma prawie czterdzieści pięć lat, jest niestety uwięziony na wózku inwalidzkim.
I nie ukrywam, że zrobiło mi się bardzo przykro. Ja wam oczywiście ten film za chwilę puszczę, chcę, żebyście go zobaczyli. Jeśli mogę cię prosić, jeśli nie możesz, nie chcesz, po prostu nie wpłacaj. Nic do tego nie mam. Ale jeśli mogę cię prosić o udostępnienie tego, bo być może twoi znajomi będą chcieli wpłacić dwa, pięć, dziesięć złotych. Ten człowiek jest uwięziony w, na trzecim piętrze w domu,
Witam wszystkich słuchaczy. Mam na imię Robert. Choruję od y, prawie szesnastu lat na stwardnienie rozsiane. Y, było, y, pierwsze objawy były właśnie y, kiedy miałem może szesnaście lat, a, ale to nie zostało rozpoznane. De facto wylądowałem na wózku inwalidzkim.
na wózku inwalidzkim i nie ma jak z tego domu wyjść. Nie wspomnę o pieniądzach, które potrzebuję. Ja mu pomogę i będę mu pomagał. Zdeklarowałem się, jeśli chodzi o komórki macierzyste. Załatwię to wszystko. Ale ja nie jestem w stanie za to zapłacić. Ja już zrobiłem to, co mogłem. Teraz wszystko jest w twoich rękach. Bardzo was proszę w imieniu Roberta.
Bardzo proszę o pomoc. Yy, założyłem sobie taką zrzutkę na zrzutka kropka p l. Jeśli ktoś yy, by był yy, yy, przejęty moim losem i chętny mi pomóc, yy, nawet drobne kwoty yy, sprawią, że jak to się mówi, od, od, yy, od kropelki do kropelki, a zbierze się wiadro czy coś takiego, nie? Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was serdecznie, Gegonius.